Zapowiada nam się naprawdę dobry sezon MotoGP, ponieważ konkurencja jest naprawdę duża. Już teraz mamy bardzo duży ścisk w top 3, ponieważ na pierwszym miejscu mamy Pecco Bagnaia z 31 punktami, 2 punkty za nim Brad Binder i punkcik za nim Jorge Martin, który wywalczył pole position oraz wygrał sprint do Grand Prix Kataru. Zaś Pecco Bagnaia wygrał wyścig. Obaj tak naprawdę jechali w swojej lidze z dość swobodną przewagą oba te wyścigi. Aczkolwiek Martin, gdyby był w stanie trochę bardziej powalczyć w wyścigu, to bardzo możliwe, że byłby teraz pierwszy w generalce, bo miał podjazd do tego, aby wywalczyć drugie miejsce w walce z Bradem Binderem, aczkolwiek mu się to po prostu nie udało. W sprincie bardzo dobrze również się pokazał Aleix Espargaro, aczkolwiek w wyścigu nie poszło mu już aż tak dobrze, mimo tego, że startował z drugiej pozycji. Aczkolwiek to są takie pojedyncze wyniki i to tak naprawdę nie będziemy się teraz tym zachwycać. Pozachwycać się możemy tym, co robi Marc Marquez i na Ducati walczy i pokazuje, że jest konkurencyjny. Obecnie zajmuje czwarte miejsce w generalce i mimo tego, że pokazuje wiele przebłysków, piękne manewry, wyprzedzania, świetnie prowadzi motocykl i widać, że tym Ducati się odnajduje, ale dopiero się jeszcze dociera z tym motocyklem, żeby w pełni po prostu robić z nim jedność, to Marc Marquez wciąż jest Markiem Marquezem i potrafi po prostu przeholować, wylecieć troszkę z toru. Na szczęście Marquez nie spowodował żadnej kolizji w ten weekend, co mnie osobiście bardzo cieszy, bo chcę widzieć konkurencyjnego Marca Marqueza. Ducati naprawdę jest świetnym motocyklem i jest w stanie spokojnie walczyć o zwycięstwa, jak tylko się z tym motocyklem dotrze. I sądzę, że tak naprawdę walka o mistrzostwo będzie się rozstrzygać właśnie między Bagnaią, Martinem oraz Markiem Marquezem. No chyba że Brad Binder nas zaskoczy, bo KTM również przygotował świetny motocykl na ten sezon. I Brad Binder już w poprzednim sezonie pokazywał, że jest świetnym riderem po prostu, ale nie jestem pewien, czy Brad Binder jest w stanie tak swobodnie wygrywać wyścigi i tak często, jak robił to Bagnaia i Martin. I tak jak Marquez radzi sobie bardzo dobrze z tym Ducati, tak Marco Bezzecchi w tym roku troszeczkę się nie odnalazł, przynajmniej w tym pierwszym weekendzie. Niestety w sprincie zajął 11 miejsce, a w wyścigu 14, co jest bardzo słabym rezultatem, takim powiedziałbym na poziomie Yamahy, a ta wciąż nie jest dobra. Ani Yamaha, ani Honda nie są obecnie dobrymi motocyklami, nie mają podjazdu do walki o topkę, czy to nawet jakieś wyższe pola, przynajmniej na razie. I tak naprawdę Ducati, KTM i Aprilia są jakkolwiek konkurencyjne, ale szczerze mówiąc, tak naprawdę wygrać na czymś innym niż Ducati będzie ciężko, chociaż te KTM-y sądzę, że na niektórych torach będą w stanie zaskoczyć. Bo na tym KTM-ie zaskakiwał nas przede wszystkim w ten weekend Pedro Acosta, czyli debiutant, który wygrał serię Moto2 w zeszłym sezonie. I o nim tak naprawdę chciałem pogadać najwięcej, ponieważ Pedro Acosta ma jeszcze możliwość zostania rekordzistą, który pobiłby rekord Marca Marqueza i zostałby wtedy najmłodszym wygranym wyścigu MotoGP w historii. Sam Acosta jest sceptyczny do tego i mówił w wywiadzie, że wątpi, że będzie w stanie to pobić. To są inne motocykle niż te x lat temu i teraz ciężej jest to zrobić. I wydaje mi się, że ma w tym trochę racji, Acosta pokazał się z naprawdę niesamowitej strony, to z jaką lekkością on ten motocykl prowadzi, to jak on się składa w zakręty. Tak naprawdę dużo osób porównuje go stylem jazdy do Marca Marqueza i coś w tym może być. Mam tylko nadzieję, że na torze nie będzie aż tak niebezpieczny jak sześciokrotny mistrz świata MotoGP. Pedro Acosta startował z ósmego pola, w sprincie również był ósmy, w treningach był genialny, a jeśli chodzi o wyścig, tutaj było bardzo blisko nawet do podium. Pedro Acosta przebijał się, wyprzedził Marqueza, Bastianiniego, drugiego Marqueza, radził sobie naprawdę niesamowicie i byłem w totalnym szoku oglądając wyczyny tego młodzika. Jejku, chłop jest ode mnie 3 lata młodszy. Aczkolwiek problemem było to, że jego agresywna jazda doprowadziła do tego, że bardzo mocno zajechał opony i w drugiej części wyścigu to tempo stracił i spadł aż na miejsce 9. A był tak naprawdę bardzo blisko Jorge Martina już i gdyby te opony pozwoliły mu na więcej, gdyby aż tak ich nie zajechał w trakcie tego wyścigu swoją agresywną i przepiękną zresztą jazdą, to Acosta mógł powalczyć nawet o podium. Zabrakło jednak trochę doświadczenia i sądzę, że tak naprawdę w następnych wyścigach będzie tylko lepiej. Ja niestety podzielam pesymizm Acosty i uważam, że nie zostanie on najmłodszym zwycięzcą MotoGP. Wątpię, że w tym sezonie wygra jakiś wyścig. Może sprint udałoby mu się wygrać, ale pamiętajmy, że to nie jest pełnoprawny wyścig, ale sądzę, że nie jedno podium Acosta w tym sezonie zdobędzie. Powiedzmy, dobra, minimum jedno, bo to nie jedno to zabrzmiało, jakby faktycznie często się tam miał pokazywać, a może być ciężko, bo to wciąż jest debiutant jednak, mimo że genialny to jest to debiutant. Także zakładam, że minimum jedno podium Acosta ustrzeli, ale czy zwycięstwo, to dajcie znać, co Wy uważacie. To tyle, zostawcie subskrypcję. Na razie.